Siemaneczko, witam was serdecznie na moim kanale. Jak zawsze dawno mnie nie było, ale jestem na Winnicach, nowa miejscówka do sprawdzenia. Zobaczymy, co tutaj wpadnie. Mam jeszcze jedną nową miejscówkę też do sprawdzenia, zobaczymy. Jak na razie chodzimy, mało sygnałów, no ale coś tam, coś tam od czasu do czasu wpada, także ja nie przedłużam. Jak jesteście zainteresowani, co dzisiaj wpadło, zapraszam do oglądania. Siema. No i mamy pierwszy ciekawszy sygnał. I już jest klamereczka. Wcześniej były jakieś miedziane dziadostwo i teraz klamerka wpadła. Także spoko. Lecimy po coś lepszego. <laughs> No i mamy w końcu ciekawy sygnał. <laughs> A tak pierdział, powiem wam śmiesznie. Mamy monetę, prawdopodobnie sreberko. Albo posrebrzane. Raczej posrebrzane. Posrebrzany jakiś hammer. Albo srebrny. <laughs> Nie wiem, brudny jest strasznie. Czekajcie. Nie, sreberko, srebereczko. Srebereczko, srebrny chami tylko. Co to za chami? Hej, piękny. Mam już podobnego chyba. Zacnie, zacnie. Ale pewnie ciężko będzie znaleźć. Co to jest? Będzie trzeba wyczyścić. Ale moim zdaniem gdzieś trzynasty, czternasty wiek. Może, może, może czternasty, czternasty może, no. Coś takiego. Także zacnie. <laughs> Starość, starość. Jeszcze sreberko. Zacnie. Kurde. Lecimy, zobaczymy, co dalej wpadnie. Teraz mamy takie zielonkawe kółeczko. Się rozpadało. Ale nie ma tragedii, ciepło jest. Także będziemy szukać dalej. Lecę. No, popadało. Mamy plombę. Jakąś tam plombę. Starą, ołowianą. Może nie taką starą. Ale jest. Lecimy dalej. No, mam kolejny odważniczek. Podobny co po, na ostatnim filmie znalazłem.
<laughs> Tylko że cały z, nie wiem, z osiemnaście kilometrów w innym miejscu. Podobny odważniczek. <laughs> Spoko. Lecimy dalej. No i kolejny sygnał. Mamy guziczek. Coś ala jak arsenowy. <laughs> Jest. Piękny guziczek z kwiatkiem. No elegancko. A ja lecę dalej. Siemaneczko, siemaneczko. Witam was w kolejnym dniu. Tam po ostatnim wypadzie mi po prostu deszcz nas złapał, więc uciekliśmy. E, dogrywam, dogryweczkę robię. Jak widzicie, jestem <laughs> na kukurydzianym polu. Obok tam, gdzie jest złote pole, tutaj jest jego dalsza część. Tylko po prostu była tu kukurydza i teraz ją ścieli, więc kosimy, łazimy. Trochę ciężko jest, bo wiadomo, te, te, te pędy wystają, ale te łodygi całe. Ale to nic, nie przejmuje mnie, nie przejmuję się tym. Powolutku sobie przemiatam, więc zobaczymy, może wpadnie tu jakieś złotko albo jakiś stary artefakt. Jak na razie jakieś pierdółki, kuleczki, e, jakieś, jakieś mosiężne blaszeczki. No i teraz wpadło, wpadło mi e, Mazda, taka malutka. Ale nie wiem, czy wam będę ze zbliżenia pokazywał. Ja nie przedłużam i po prostu zapraszam was na kolejną część tego filmu. No i zobaczymy, co tutaj wpadnie. Mam nadzieję, że kolejne jakieś celtyckie złoto, więc nie przedłużam i lecimy dalej. A Mazda prezentuje się tak. <laughs> Trochę słabo. Lecimy. Ja zobaczę tam. Bardziej kurwa. Ale może jakiś wisiorek ma. Ale zobaczymy.
Glucho na, na zawieszenie. Tył góry.
Hmm. No faktycznie.
To strasznie zniszczone.
Ty, nawet nie.
Nie masz szczoteczki.
Może nie zniszczony, ale zarośnięty. Może być medal jakiś.
Nie masz tej szczoteczki.
Bo tutaj jest, widzę, że jest na, coś ale na medal. Taka zawieszka. No zobaczymy, jak coś to... Jak wyczyścimy, to... To się wam pokażę po prostu. No i kolejny sygnał. Mamy dwadzieścia centów. Albo dziesięć. dziesięć centów. dziesięć centów. Ale rocznik, kurde, zarośnięty, bo ja mam. tysiąc dziewięćset któryś. No ale to stary, to frankowy. Stary, dziesięć centów. No ale spoko. Jakiś moniaczek pierwszy jest, także zacnie. Lecimy dalej. No i witam was na podsumowaniu. Dzisiaj tak tylko mm, wzięliśmy, sprawdziliśmy miejscówkę, co tam mniej więcej wychodzi. Mało sygnałów dość. Ciężko się przemiata, bo jest kukurydza, jeszcze świeżo skoszona, więc te łodygi naprawdę wystają i trochę wkurzają, ale to nic, ja wiem, że jak tutaj przy, przepierdzieli to dyskiem, to, to się będzie przyjemnie chodziło. A jak na razie, no to wypad z dwóch dni, z takich lepszych fantów tutaj powyciągałem. Jak widzicie, macie klamereczki, jakieś płacidło albo Coś z brązu, jakieś kółeczko, płacidło, nie wiem. Plomba, dwa guziczki, jeden prawdopodobnie jakiś wojskowy. Ale może mogę się mylić, jakiś taki staruszek. dwadzieścia franków. Tutaj ten, ta odznaka, odznaka, medal, nie wiem, tutaj widzicie żołnierza. Ja postaram się wyczyścić, albo żeście już widzieli na filmie wyczyszczone. Może jest jakiś grawer, może nie ma, nie wiem, zobaczymy w domu, jak sobie delikatnie to poczyścimy, ale już widać tutaj, że jest jakiś, jakiś żołnierzyk, także może to być jakiś medal, jakaś odznaka czy coś, ale nie wiem, mogę się mylić. Order. No i fant dnia oczywiście. Mamy sreberko, sreberko z pewnie trzynasty czternasty wiek. Po wyglądzie tak, tak mi się wydaje. Oczywiście jak tylko uda mi się coś podobnego znaleźć w necie, to wam pokażę. A jak nie, to po prostu sam fakt znalezienia tak starego srebra jest naprawdę fajny. Ale co? Jak się podobało, oczywiście zostawcie jakiś ślad po sobie. I co? Widzimy się w kolejnych filmikach, pewnie na tym polu. Albo gdzieś na winnicy, na nowej miejscówce sprawdzić. Jeszcze mam jedną. Tylko musiałem znaleźć, bo nie pamiętam dokładnie gdzie było, bo tak żeśmy byli na zbiorach, to tak jeździliśmy szybko i nie bardzo człowiek zapamięta wszystkich tych miejsc, nie? Więc nie przedłużam i widzimy się za jakiś czas. Siemanko.